No to ja polecam szanownym Państwu przykład Libanu, który również w ostatnich dniach ogłosił bankructwo. E, ogłosiło, Liban ogłosił bankructwo jako państwo i Bank Centralny Libanu ogłosił bankructwo. Dlaczego? Ponieważ uchodźcy, którzy w milionach przybyli do tego państwa, rozłożyli ten kraj. Rozłożyli ten kraj gospodarczo, kulturowo, społecznie, politycznie. E, nie sądzę, żeby ta sytuacja, która w tej chwili ma miejsce, w której mamy kryzys na poziomie politycznym, społecznym, gospodarczym, monetarnym, wojnę za granicą, która nie wiadomo, czy się rozleje, czy się nie rozleje, i jeszcze kilka milionów uchodźców, którzy niestety moim zdaniem są w zły sposób e, przyjmowani przez państwo polskie, ponieważ jak najbardziej trzeba uchodźcom pomagać. Jak najbardziej trzeba dbać o to, żeby oni mieli bezpieczny dach nad głową i e, jedzenie i żeby było ciepło. Jestem za tym całym sercem. Ale szanowni państwo, jeżeli tylko w tym roku wydajemy kilka, dwadzieścia kilka miliardów złotych na programy socjalne, programy prodemograficzne, pięćset plus, trzysta plus, dwanaście tysięcy na małe dzieci i tak dalej, i tak dalej, my powodujemy po, przede wszystkim to, że ci ludzie będą chcieli tu zostać, ponieważ e, łatwo będzie żyć w takim państwie, które rozdaje pieniędzy, pieniądze, a druga strona nic nie daje. A po drugie, my mówimy o tym od dwa tysiące osiemnastego roku. Polska podpisała porozumienie emerytalno-rentowe z Ukrainą. Na bazie tego porozumienia wystarczy, że obywatel Ukrainy przepracuje miesiąc w Polsce i zapłaci jedną składkę do zusu i okres emerytalny ukraiński, okres emerytalny polski mu się sumują. I osoba w wieku sześćdziesięciu lat, która tu przyjedzie i jeden miesiąc popracuje w Polsce, do końca życia będzie miała polską emeryturę minimalną. No szanowni państwo,
Niezależnie od tego, czy opuści... Yy...
niezależnie od... Będzie prawdopodobnie na bazie tych przepisów będzie musiała udowodnić, że mieszka w Polsce. Ale jak to udowodnić? Raz na pół roku przyjechać do urzędu? Albo pokazać zaświadczenie, że się opłaca internet? Bo tak jest w innych państwach Europy Zachodniej, które już to miały za sobą te, te rozwiązania prawne. Szanowni Państwo, jak my jako państwo możemy te, to wytrzymać? A czy Polska zrujnowana gospodarczo jest państwem bezpiecznym? Czy my będziemy mieć pieniądze na silną armię?